Witam Państwa, Mateusz Skulski. Zapraszam na wiadomości ze Słupska i regionu. Tysiące nauczycieli i wychowawców obchodzi dziś swoje święto. Większość szkolnych uroczystości z tej okazji odbyła się już wczoraj. Natomiast miejskie obchody Dnia Edukacji Narodowej zaplanowano na piętnasty dzień października. Wówczas prezydent Słupska uhonoruje szczególnie zasłużonych nauczycieli i pracowników słupskiej oświaty.
Dzień Edukacji Narodowej to polskie święto oświaty i szkolnictwa wyższego. Upamiętnia ono rocznicę powstania Komisji Edukacji Narodowej, która została utworzona z inicjatywy króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Dzień Edukacji Narodowej to wyjątkowy moment, kiedy uczniowie i ich rodzice mogą docenić pracę nauczycieli i pedagogów oraz podziękować za ich zaangażowanie. Z tej okazji w szkołach i innych placówkach oświatowych odbywają się uroczyste akademie, przedstawienia i inne wydarzenia. W słupskich szkołach takie uroczystości zorganizowano już wczoraj, bowiem czternasty dzień października od wielu już lat jest dniem wolnym od zajęć edukacyjnych. Filmowo-zdjęciową relację ze świętowania Dnia Nauczyciela w szkole przesłali do naszej redakcji uczniowie Szkoły Podstawowej Społecznego Towarzystwa Oświatowego w Słupsku. Ze względu na pandemię uroczystości zorganizowano w trzech oddzielnych grupach klasy jeden trzy, cztery sześć oraz starsi. W tym dniu do nauczycieli trafiły kwiaty i upominki. Nie zabrakło też uczniowskich prezentacji, wierszy, piosenek, a także wspólnych tańców oraz plebiscytu i quizów na temat szkoły oraz pedagogów. Ponadto wybrano i zaprzysiężono nowy samorząd uczniowski. Natomiast w godzinach popołudniowych odbyło się pasowanie na uczniów klasy pierwszej. Było wiele emocji i wrażeń.
Słupsk został laureatem ósmej edycji konkursu Eko Miasto w kategorii Gospodarka odpadami dla miast o populacji mniejszej niż sto tysięcy za rok dwa tysiące dwudziesty. Organizatorem konkursu była Ambasada Francji w Polsce i organizacje pozarządowe. W konkursie oceniano kilkadziesiąt miast różnej wielkości. Obok Słupska laureatem w kategorii miast powyżej stu tysięcy mieszkańców został Kraków.
Jury konkursowe oceniło plany miasta w kwestii gospodarowania odpadami w ciągu najbliższych pięciu lat, środki przeznaczone na gospodarowanie odpadami w stosunku do całościowych zasobów uczestnika konkursu, dotychczasowe zrealizowane już działania w kontekście zarządzania gospodarką komunalno-odpadową, a co za tym idzie, wysoki poziom odzysku recyklingu. Udaje nam się naprawdę bardzo dużo odpadów odzyskiwać dzięki, przypomnę, otwarciu ponad dwa lata temu jednej z, z najnowocześniejszych w kraju sortowni w Bierkowie na wysypisku śmieci.
Gdzie rzeczywiście ta gospodarka odpadami udaje nam się w sposób wzorowy w skali całego kraju.
Jak dodał Marek Goliński, jury doceniło również słupską innowacyjność w gospodarce odpadami, na przykład aplikację na smartfony z harmonogramem odbioru śmieci oraz wyposażenie samochodów wywożących odpadki w systemy G P S oraz kamery.
Trwa głosowanie na najlepszy film turystyczny na świecie. Publiczność na wszystkich kontynentach głosuje na swoich faworytów. Jedynym reprezentantem naszego kraju jest Ustka z filmem Ustka zostań mistrzem wypoczynku.
Film otrzymał nagrodę podczas festiwalu The Golden City Gate w Berlinie. Film Ustka zostań mistrzem wypoczynku zdobył drugą nagrodę w ważnej kategorii Filmy promujące miasta. To zawsze najbardziej oblegana kategoria na wszystkich festiwalach filmów turystycznych, bo dotyczy zarówno wielkich miast, małych, jak i tych maleńkich gmin. Tym razem ustecki film ma szansę zostać uznanym za najlepszy film turystyczny na świecie. Wszystko w rękach Ustczan i przyjaciół miasta. Internetowe głosowanie trwa do dwudziestego piątego października.
Wystarczy, że wejdziecie Państwo na stronę ustka kropka p l bądź na nasz Facebook Ustka na fali. Tam jest link, wystarczy kliknąć głosuj. Ustka jest jednym z kilkudziesięciu filmów na świecie, filmów turystycznych, która jest właśnie w gronie wybranych filmów do, do głosowania.
Film Ustka zostań mistrzem wypoczynku nie jest jedyną produkcją filmową promującą walory kurortu. Kilka dni temu premierę miał kolejny film z cyklu Opowieści na fali. Tym razem Elżbieta Nadolna, miejski przewodnik, zabiera widzów do dzielnicy willowej.
W ostatnim czasie powstały dwa odcinki poświęcone tej lokalizacji. Zobaczyć można w przedmiotowych odcinkach między innymi Willę Red, ulicę Żeromskiego, ulicę Mickiewicza, willę na Kopernika pięć, oczywiście także budynek ZAiKS-u, jeden z najstarszych, najpiękniejszych budynków właśnie tej dzielnicy.
W ramach cyklu Opowieści na fali powstało już kilkanaście filmów. Można je zobaczyć między innymi na kanale YouTube oraz na stronie visit ustka kropka p l. Na zaniedbanym przez lata terenie między ulicami Partyzantów Armii Krajowej Szkolnej oraz zabudowaniami klasztornymi powstanie podwórko z miejscami do zabaw i wypoczynku. Inwestycja już się rozpoczęła i potrwa do połowy przyszłego roku. W miejscu, gdzie stoją jeszcze resztki starych zabudowań, powstanie plac zabaw, a także miejsca rekreacji z ławkami i stolikami do gry, na przykład w szachy. Wykonane też zostaną wiata ażurowa, pergola, instalacja do gromadzenia i odprowadzania wody deszczowej, a także wiata śmietnikowa. Wybudowane zostaną ciągi piesze i pieszojezdne z miejscami postojowymi. Aby nowych urządzeń nie zniszczyli wandale, zainstalowany zostanie monitoring. Tak to miejsce będzie wyglądało w drugiej połowie czerwca przyszłego roku, kiedy planowane jest zakończenie inwestycji. Teraz teren, który miasto otrzymało od Skarbu Państwa, jest odgruzowywany, wyburzane są również pozostałości budynków i murowanych płotów. Koszt inwestycji to ponad trzy miliony sto tysięcy złotych.
Mnóstwo emocji czeka na wszystkich, którzy zawitają do kolorowego namiotu cyrku Astoria, który przyjedzie do Słupska aż na pięć dni. Zaprezentuje się podczas dziewięciu spektakli. Pierwszy pokaz pod dachem cyrku przy ulicy Rybackiej w Słupsku zaplanowano na sobotę szesnastego października, a ostatni odbędzie się w środę dwudziestego października. Cyrk Astoria to innowacyjne show, w którym artyści skupiają się na dopracowanych i atrakcyjnych pokazach i, co ważne, bez towarzyszących im na scenie zwierząt. W ramach jednej z atrakcji zapowiadane jest zapierające dech w piersiach show akrobatyczne wykonane z udziałem Elzy z Krainy Lodu. Latynoski pokaz hula hop zaprezentuje Cindy, z kolei Antypody przedstawi dobrze znana artystka Alina. Będzie też kącik magii i iluzji, który zaprezentuje Hawis, najbardziej znany cyrkowy iluzjonista w Polsce, absolwent Państwowej Szkoły Sztuki Cyrkowej w Julinku. Fani znanego programu Mam Talent powinni dopatrzyć się też uczestników telewizyjnego show, którzy współtworzyć będą artystyczny program. Akrobatyczne pokazy Elzy, zawadiackie zabawy minionków, występy klaunów i ekipa z Psiego Patrolu. Te elementy z pewnością zainteresują najmłodszych. Program artystyczny poprowadzi Wiesław Jaśkowski.
Jak uzyskać dotację na ekologiczny piec lub inne inwestycje z zakresu ochrony środowiska? Przekonają się wszyscy, którzy wezmą udział w spotkaniu na temat programu Czyste Powietrze oraz usteckiego programu dotacji celowych.
Władze Ustki zapraszają mieszkańców na spotkanie konsultacyjne na temat możliwości pozyskania dofinansowania z rządowego programu Czyste Powietrze oraz miejskiego programu dotacji celowych na dofinansowanie inwestycji z zakresu ochrony środowiska i gospodarki wodnej. Spotkanie odbędzie się dziewiętnastego października, czyli we wtorek o godzinie siedemnastej w sali sto jeden Urzędu Miasta Ustka.
Ten program miejskich dopłat ruszył w tym roku. W przyszłym roku planujemy jego kolejną edycję. Pewnie z początkiem roku dwa tysiące dwudziestego drugiego będą mogli Państwo składać wnioski na dofinansowanie wymiany pieca, usuwania azbestu, usuwania azbestu czy też budowania systemów do gromadzenia deszczówki.
W spotkaniu uczestniczyć będzie przedstawiciel Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Gdańsku, z którym będzie można porozmawiać osobiście w formie indywidualnych konsultacji. Celem programów jest ochrona środowiska i gospodarki wodnej, poprawa jakości powietrza oraz zmniejszenie emisji gazów cieplarnianych poprzez wymianę źródeł ciepła i poprawę efektywności energetycznej istniejących budynków mieszkalnych i jednorodzinnych. Program Czyste Powietrze skierowany jest do osób fizycznych będących właścicielami domów jednorodzinnych. Z programu dofinansowanego z budżetu gminy Miasto Ustka skorzystać mogą mieszkańcy Ustki, wspólnoty, spółdzielnie mieszkaniowe i przedsiębiorcy.
I tym ekologicznym akcentem kończymy dzisiejsze wydanie Obserwatora, a jutro spotkamy się z Państwem w ramach jesiennej redakcji Telewizji Słupsk. Na dziś to wszystko, dziękuję Państwu za uwagę i widzimy się za tydzień.